Chciałbym zaprosić na część artystyczną przygotowaną przez klasę trzecią I. Proszę Państwa o uwagę, o skupienie i powagę. Oto scena, a na scenie będzie wielkie wydarzenie. Bez bajerów i bez lipy. Różne się tu zjawią typy. Co językiem, prostym w miarę, z dziejów szkoły, chwilek parę wnet przypomną i pokażą, różne rzeczy się tu zdarzą. Więc nie gadać, tylko słuchać, przywołamy dziejów ducha.
Wokół nas płynie czas, pełen niepokoju, pełen burz, sporów, gróźb, pełen trudów znoju.
Ten dorosły wielki świat stracił tyle pięknych barw, stracił blask ufnych snów, czar dziecięcych lat. Przytul nas, wielki świecie, może żal naszych chce, kruszy lód i wyniesie to, co złe dla nas dziś jest. Popatrz nam w jasne oczy, widzisz miłość i w świecie to twojej mocy, byś nam przyniósł piękne dni.
Tyle nas życia brzmi, tyle mamy marzeń, tyle słońc dla nas lśni, tyle wokół zdarzeń.
Bądź więc w świecie ciepłem słów, sadem pełnym dobrych wróżb, niebem bądź pełnym gwiazd, bądź zapachem łąk. Przytul nas, wielki świecie, może żal Naszych serc kruszy lód i wymiecie to, co złe dla nas dziś jest. Popatrz nam w jasne oczy, widzisz miłość, widzisz ich. W świecie to twojej mocy, byś nam przyniósł piękne dni.
Dzień 14 października, świętem szkoły pracownika, który w wrzasku i mozole wychowuje dzieci w szkole. I choć często nas to nudzi, wyprowadzić chce na ludzi. Za to wszystkim tu zebranym dziękujemy i spadamy!
Dziękujemy i spadamy!